Dzisiejszy program zacznę na przedstawieniu otóż Barcelony i innych drużyn. Pierwszą, jaką pokażę, to będzie Barcelona. Oczywiście nie ja, tylko Adi. Teraz mówi Dawid 1111. Przedstawi się zaraz wam Adi.
Siema, to ja Adi, dzisiaj wam pokażemy kolekcję kart, Brawo Sporty i już kity i karty oczywiście. Dobrze, niech Dawid skieruje na karty. Ja wam pokazuję. To w pierwszej kolejności mamy Barcę, Iniestę, w drugiej mamy z Borussii na pierwszym miejscu Roberta Lewandowskiego, w Manchesterze mamy na pierwszym miejscu Van Persiego, Walcotta w Arsenalu na pierwszym, Ambrosiniego w AC Milanu na pierwszym, Fernando Torresa z Chelsea na pierwszym, z FC Bayernu, Philipsa Lachma na pierwszym miejscu, Ibrahimowicza też w Paryżu na pierwszym miejscu, Giorgiego z Juventusu na pierwszym miejscu, z Olimpii na pierwszym Tordisa i Caracasiasa z Realu na pierwszym, Klasian Chantera na pierwszym Szalki, Hulka z Zenitu, Monsteplera, Johna Utake na pierwszym i na pierwszym oczywiście ostatnia drużyna, moja najgorsza, FC Szaltarkan, Andrii Python. I mogę wam pokazać oto moją kolekcję FIFA 13, którą dostałem na święta i przekazuję głos Dawidowi.
No dzisiaj już koniec. Skończymy ten program, bo nie mamy dużo czasu, ale w następnej edycji pokażemy Minecrafta. A tuż po nich, jak widać tutaj albumy są Euro, znaczy się UEFA i aż trzy mamy, będą pełne w kilka edycji. Jakby co, piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebyśmy nagrali, ale jeszcze coś ma do powiedzenia Adi.
Dobrze, dziękujemy wam. Życzymy dużo, dużo filmów na YouTube i siema.
No to kończymy.